Witam pana, panie burmistrzu. Po raz kolejny spotykamy się w twojej telewizji regionalnej. Dzisiaj chciałbym z panem troszeczkę objechać gminę Wasilków. W ostatnim czasie bardzo mocno się gmina rozrosła. Porozmawiamy w tej części naszego spotkania trochę o inwestycjach drogowych, trochę o inwestycjach też w pieszych, ale też w młodszych mieszkańców. Wjeżdżamy do Wasilkowa od strony Białegostoku, od strony Doliny Cisów. Co tutaj dokładnie się w ostatnim czasie zmieniło?
Tutaj, tak jak wjeżdżamy, widać już zupełnie nowe oświetlenie LEDowe, które zrealizowaliśmy z dofinansowaniem. Tutaj jestem przekonany, że to oświetlenie było bardzo potrzebne, żeby poprawić bezpieczeństwo na tym odcinku. A w części już, w której się znajdujemy, dokonaliśmy z kolei wymiany nawierzchni ulicy Białostockiej. Było tutaj dużo dziur, nawierzchnia była dość nieprzyjemna do jazdy. Tą inwestycję tutaj również zrealizowaliśmy z dofinansowaniem.
Panie burmistrzu, przed momentem minęliśmy Dolinę Cisów, mieliśmy też kawałek ścieżki rowerowej bardzo ładnej. Dojeżdżamy do okolic rzeki Supraśl, do zalewu. Po prawej stronie, jadąc od strony Białegostoku, pojawiła się jakiś czas temu kładka, zresztą bardzo duża, bardzo ładna. Ciąg pieszo-rowerowy, ciąg taki komunikacyjny, gdzie osoby, które przyjeżdżają do gminy, wjeżdżając od tej strony Wasilkowa, mogą bezpiecznie przeprawić się przez rzekę.
Tak, to był taki odcinek, który jeszcze wymagał uzupełnienia, więc tą kładkę pieszo-rowerową wykonaliśmy też ze środków, które pozyskaliśmy w ramach Białostockiego Obszaru Funkcjonalnego. Z pewnością dobrze pełni swoją funkcję i poprawia poziom bezpieczeństwa.
To było też nie lada wyzwanie, bo jednak ona powstała w jednym kawałku, została dwoma dźwigami, z tego co pamiętam, dwoma dźwigami została naniesiona na tą konstrukcję. Też to było nie lada wyzwanie dla pracowników Urzędu Miejskiego.
Znaczy przedsięwzięcie tutaj, że tak powiem, naprowadzenia kładki było z pewnością takim ciekawym wyzwaniem zarówno konstrukcyjnym, jak i budowlanym. No i teraz już myślę, że ona fantastycznie spełnia swoją funkcję. Wielu mieszkańców z niej często korzysta.
W ostatnich latach ta infrastruktura drogowa bardzo mocno poprawiła się na terenie gminy Wasilków. Cały czas Urząd Miejski modernizuje infrastrukturę drogową.
Tak, no drogi są ważne, ich stan jest istotny, żeby tutaj komunikować naszych mieszkańców z różnymi zakątkami gminy czy z sąsiednimi miastami, samorządami. Dbamy o drogi, dbamy o to, żeby ich stan był jak najlepszy.
No właśnie, dbacie o drogi, dbacie o kierowców, a jak jest sytuacja z pieszymi? W ostatnim czasie też widzę, że bardzo mocno te ciągi pieszo-rowerowe się rozrastają.
No dokładnie tak, tutaj na rozbudowę tych miejsc związanych z kolei z komunikacją rowerową też stawiamy. Tutaj myślę, że też po prawej stronie istotne przedsięwzięcie, piękny skwer, myślę, że świetne miejsce spotkań, które również stosunkowo niedawno powstało.
Panie burmistrzu, mówiąc o pieszych, o mieszkańcach gminy Wasilków, trudno byłoby nie wspomnieć o ulicy Czystej.
Dokładnie tak, tutaj też dokonaliśmy wymiany chodnika, myślę, że poprawiło się bezpieczeństwo. Niebawem planujemy też przebudowę ulicy Nadrzecznej, powstanie tutaj ponad 40 nowych miejsc parkingowych, także myślę, że tutaj pod kątem możliwości zaparkowania auta znacznie się sytuacja tych bloków przy ulicy Emilii Plater poprawi.
W tej chwili wyjeżdżamy z Wasilkowa, kierujemy się w kierunku Nowodworc. Zauważyłem, że od jakiegoś czasu też w Wasilkowie poprawiło się oświetlenie. Mieszkańcy w godzinach wieczornych, w godzinach nocnych mają więcej dostępnych elementów oświetlonych w postaci latarni, także w tych mniejszych miejscowościach, które są wsiami należące do gminy Wasilków.
Zmodernizowaliśmy oświetlenie na LEDowe w większości miasta Wasilkowa. Uczyniliśmy to faktycznie z dofinansowaniem. Co ważne, pozyskaliśmy też środki zewnętrzne na to, żeby dokonać takiej wymiany oświetlenia we wszystkich wsiach naszej gminy i niebawem będziemy to robili. Mamy właśnie konkretne środki finansowe, więc ta jakość oświetlenia znacznie się poprawi i jednocześnie przyniesie to, myślę, że bardzo istotne oszczędności.
Mieszkańcy Wasilkowa bardzo często też właśnie w tych późnych godzinach popołudniowych, późnych godzinach nocnych wracają do swoich miejsc zamieszkania, do swoich domów, też z pracy z Białegostoku, z okolicznych miejscowości. Jak oni postrzegają te oświetlenie uliczne? Macie jakieś sygnały od nich?
Mamy informację, że są właśnie zadowoleni z nowych lamp. Doceniają to, że są mniej uciążliwe dla oka, a jednak że świecą dość, dość wyraźnie, więc ta widoczność jest bardzo dobra.
Wjechaliśmy do miejscowości Nowodworce. Jakiś czas temu odwiedziłem to miejsce. Bardzo ładny odcinek drogi pieszo-rowerowy, bo tutaj mamy też z jednej strony ścieżkę, z drugiej strony chodnik. Co dokładnie jeszcze zostało wykonane przy tej ulicy?
Tak, zbudowaliśmy właśnie tą ulicę, bo wcześniej to była droga gruntowa. Po lewej, jak widać, ścieżka rowerowa, po prawej Chodnik, powstały też zatoki autobusowe, dzięki temu tutaj też jest realizowany teraz dowóz dzieci do szkół. No jak widać też jest oświetlenie uliczne. Zadbaliśmy także o bezpieczeństwo, więc jest choćby wyniesione tutaj skrzyżowanie, tak, więc myślę, że bardzo istotna inwestycja i poprawiająca tutaj wydolność komunikacyjną miejscowości.
Skrzyżowanie.
A warto powiedzieć, że Nowodworce rozwijają się jako wieś niezwykle szybko. Mają już obecnie około 2,5 tysiąca mieszkańców.
Nowodworce są podzielone na jedną i na drugą część, bo jedna część jest tak bliżej Białegostoku.
Można powiedzieć, że droga wojewódzka przecięła tą miejscowość, natomiast będziemy też stawiali na to, żeby te więzi były tutaj silne i chcemy też inwestować po tej drugiej stronie drogi wojewódzkiej. Po prawej stronie też znajdują się ulice, w które chcemy, które tutaj sukcesywnie równamy, no i w które będziemy też w kolejnych latach chcieli inwestować. Po prawej stronie miejscowości Nowodworce również mamy szerokie plany inwestycyjne związane choćby z budową ulicy Bagnowskiej. Też intensywnie pracujemy nad tym, żeby wspólnie z miastem Białystok przebudować komunikacyjnie ulicę Niemeńską. Zależy mi na tym, żeby po naszej stronie pojawił się ciąg pieszo-rowerowy, a także żeby nasze tutaj ulice zostały włączone właśnie do ulicy Niemeńskiej, żeby cały ten ciąg był w każdą stronę dla naszych mieszkańców przejezdny. Zamierzamy się o to starać w kolejnych latach, żeby poprawić wydolność komunikacyjną tego terenu. Jednocześnie warto też powiedzieć, że tworzymy plany zagospodarowania przestrzennego dla tej szybko rozwijającej się części miejscowości Nowodworce. Tutaj po prawej stronie wykonaliśmy dwa etapy ulicy Zacisznej. Myślę, że również potrzebna i długo wyczekiwana inwestycja przez mieszkańców tej części wsi, ponieważ to była jedna z pierwszych ulic tutaj. Co ważne, ją też zrealizowaliśmy z istotnym dofinansowaniem, z udziałem środków zewnętrznych.
Panie burmistrzu, przed momentem wspomnieliśmy o bezpieczeństwie między innymi w ruchu drogowym, o tej nowej drodze w Nowodworcach, która zmieniła się z drogi szutrowej, piaskowej w piękną, wyasfaltowaną ze ścieżką rowerową z chodnikiem. Trudno też nie wspomnieć o ochotniczych strażach pożarnych. Panowie strażacy, panie strażaczki dbają o bezpieczeństwo mieszkańców gminy. Bardzo duże środki inwestujecie wy jako samorząd w bezpieczeństwo mieszkańców pod kątem pożarowym.
Tak, przez te 4 lata kupiliśmy w sumie łącznie 4 pojazdy, w tym 3 pojazdy średnie właśnie do miejscowości, do OSP w Nowodworcach, do OSP w Studziankach i do OSP w Dąbrówkach. Natomiast do Wasilkowa zakupiliśmy lekki pojazd osobowy. Wszystkie te zakupy dokonaliśmy ze sporym dofinansowaniem zewnętrznym. Również w Dąbrówkach budujemy remizę, która myślę, że naprawdę wygląda fantastycznie i będzie tutaj świetnie naszym strażakom z OSP Dąbrówki służyła, a w planach mamy kolejne zakupy. Chcemy nabyć tutaj kolejne pojazdy, zarówno między innymi do OSP Wasilków, jak i do OSP Jurowce. Chcemy też rozbudować remizę w Wasilkowie, no i nadal uzupełniać sprzęt, także bezpieczeństwo, straże pożarne były i są zawsze dla mnie bardzo ważne.
Panie burmistrzu, ulica Grodzieńska w ostatnim czasie bardzo mocno się zmieniła. Pojawił się chodnik, nowa nawierzchnia.
Tak, w ogóle znajdujemy się na dość istotnym fragmencie, ponieważ tutaj mieszkańcy bardzo mocno zabiegali, żeby dokonać wymiany kostki na asfalt. Było to bardzo trudne, wymagało szeregu zgód. No i uwzględniając to, żeby im się żyło lepiej, łatwiej i żeby ta droga stanowiła dla nich mniejszą uciążliwość, wykonaliśmy tutaj ten odcinek, który już minęliśmy i otrzymaliśmy 60% dofinansowania. Teraz jedziemy dalszą częścią ulicy Grodzieńskiej, która również te kilka lat temu była realizowana. Myślę, że tutaj też ta ulica istotnie się w Wasilkowie zmieniła. Jedziemy dalej główną arterią miasta. Tutaj w tej części ulicy Grodzieńskiej również realizowaliśmy inwestycje. Jak widać, ścieżka rowerowa, chodniki i zupełna też wymiana nawierzchni. Także, co ważne, infrastruktura wodno-kanalizacyjna tutaj także powstała, a nie było jej wcześniej.
Panie burmistrzu, ja chciałbym też się dowiedzieć od pana, skąd wy pozyskujecie środki na te wszystkie inwestycje, bo tego jest naprawdę bardzo duży ogrom tych inwestycji.
Z jednej strony są to oczywiście środki rządowe, choćby tak zwany Fundusz Dróg Samorządowych czy Rządowy Fundusz Rozwoju Dróg. Środki na oświetlenie spore pozyskaliśmy tutaj z programów unijnych. No na drogi również pozyskujemy z różnych programów te środki. Choćby ulica Zagórna Północna, która będzie budowana w Jurowcach, jest realizowana ze środków pozyskanych z PROW-u.
Panie burmistrzu, znajdujemy się na osiedlu leśnym w Wasilkowie. Mieszkańcy tego osiedla też w jakiś sposób czują się docenieni, bo w ostatnim czasie zostały wyremontowane, że tak powiem, drogi, konkretne ulice.
Konkretne ulice. Tak, tutaj przykładowo jest to ulica Orzechowa po prawej stronie, dalej znajdująca się ulica Wierzbowa, po lewej ulica Jesionowa, tutaj zaś ulica Magnoliowa także została wybudowana.
Właśnie tak, po lewej mamy ulicę Jesionową, która była realizowana, a dalej też Jaworowa. Jesionową akurat realizowaliśmy w całości ze środków zewnętrznych, natomiast pozostałe ulice, które wymieniłem, czyli Wierzbowa, Magnoliowa, Orzechowa i Jaworowa, były realizowane z udziałem środków zewnętrznych.
Panie burmistrzu, kolejna inwestycja, która odbyła się bodajże, z tego co pamiętam, około 2 lat temu, to rondo, skrzyżowanie okrężne, czyli rondo w okolicy ulicy Kościelnej Polnej.
Tak, tutaj bardzo istotna przebudowa. Powstało rondo, wcześniej to było bardzo niebezpieczne, bardzo kolizyjne skrzyżowanie, nawierzchnia wymagała wymiany, powstała ścieżka rowerowa, przebudowaliśmy chodniki, powstała, jak widać, też stacja bajkera, doświetliliśmy bardzo to miejsce. No tutaj można powiedzieć, że obecnie jest takie samoistne centrum Wasilkowa i też właśnie warto było tutaj inwestować, żeby bezpieczeństwo poprawić. Też wykonaliśmy przy realizacji tej inwestycji ulicę Bućki.
Panie burmistrzu, bardzo dużo rozmawiamy o drogach, bardzo dużo dróg w gminie Wasilków powstało, w mieście Wasilków, w gminie Wasilków. Wróćmy jednak do tematu chodników, do ciągów pieszo-rowerowych, do ciągów dla osób pieszych. Kolejna ulica, kolejna inwestycja.
Tak, dokładnie. My nie tylko w drogi inwestujemy, warto tutaj też wspomnieć o chodnikach, choćby tutaj przy ulicy Grzybowej czy przy ulicy Olszowej wykonaliśmy chodniki, które też bardzo poprawiły bezpieczeństwo. Też z mojej inicjatywy powstał taki chodnik przy cmentarzu prawosławnym. Uważałem, że tam bardzo brakuje chodnika takiego wygodnego, bezpiecznego przejścia, więc tam również chodnik zrealizowaliśmy.
Okolice cmentarzy w bardzo wielu gminach są inwestowane pieniądze, fundusze właśnie w chodniki, jednak w okolicach nie tylko 1 listopada, nie tylko Świąt Bożego Narodzenia, czy też Wielkanocy, jednak mieszkańcy gmin odwiedzają te miejsca.
Mhm. Tak.
To jest bardzo istotne.
Bardzo ważne, tak. Warto właśnie dlatego dbać o bezpieczne dojście, bezpieczny dojazd do takich miejsc. A teraz znajdujemy się przy ulicy Błękitnej. Ona była wcześniej drogą gruntową. Tutaj w całości została zbudowana razem z, jak widać, ciągiem pieszo-rowerowym. Wcześniej również ją doświetliliśmy. Myślę, że teraz też ta ulica Błękitna stanowi taki istotny ciąg komunikacyjny. W prawo wjeżdżamy w ulicę Piasta. Tutaj również przeprowadziliśmy inwestycje. Mieszkańcy długo na nią oczekiwali. Na początku chcieliśmy przenieść znajdujące się tutaj słupy, no natomiast wiązałoby się to z bardzo dużymi kosztami, więc zastosowaliśmy, można powiedzieć, dość takie oryginalne rozwiązanie, które myślę, że daje duże bezpieczeństwo na tej ulicy. Natomiast w momencie, jak zakład energetyczny będzie przebudowywał słupy, to stosunkowo niewielkim nakładem te wysepki możemy wtedy również zagospodarować.
Przesunie je. Panie burmistrzu, kolejna Miejscowość na mapie gminy Wasilków to Sochonie. Tutaj też konkretne inwestycje zostały poczynione.
Tak, i mamy też konkretne zamierzenia. Chcemy wykonać plac manewrowy tutaj na osiedlu Łan po lewej stronie, więc to jedno z takich przedsięwzięć. Zresztą też warto o tym powiedzieć, że pozyskaliśmy grunty tutaj, żeby stworzenie tego placu manewrowego, tak bardzo potrzebnego tutaj komunikacyjnie, żeby to było możliwe. Także pozyskaliśmy te grunty w trakcie tej kadencji. Warto powiedzieć, że kończymy projektowanie ulic Polnej, Łąkowej i Nowej w Sochoniach. Tutaj powstanie, myślę, też taki istotny ciąg komunikacyjny, jeśli chodzi o Sochonie. Zresztą tam też dosłownie na dniach powstało oświetlenie, jeśli chodzi o właśnie ulicę Polną. Będziemy je również na tej części rozwijali. Jak jedziemy przez Sochonie, za chwilę po lewej stronie mamy ulicę Leśną. Tutaj kolejny etap tej ulicy w tej kadencji również zrealizowaliśmy. No i w planie, nie ukrywam, też mamy to, żeby doprowadzić ulicę Leśną do kolejnych domostw, tak żeby tutaj była możliwa również komunikacja poprzez drogę serwisową wzdłuż drogi krajowej. W Sochoniach również mnóstwo takich inwestycji, jak na przykład otwarta strefa aktywności przy szkole, czy wyjątkowe miejsce, jakim jest bajeczny zakątek, który tutaj znajduje się po prawej stronie nad rzeką Czarną. Co warto jeszcze powiedzieć, tworzymy dokumentację na drogę powiatową, żeby ścieżką rowerową poprzez ulicę Wojtachowską można było dojechać aż do Sochoni. Tutaj po sąsiedzku też zbliżamy się do miejsca, w którym będziemy chcieli odnowić kładkę łączącą wsie Woroszyły i Sochonie, to znaczy właściwie już takiego remontu dokonał Zakład Gospodarki Komunalnej, natomiast przygotowujemy się jakby na pełną wymianę tutaj całej tej znajdującej się konstrukcji, tak żeby ta kładka mogła służyć mieszkańcom na długie, długie lata. Wjechaliśmy do wsi Woroszyły i tutaj, co istotne, po prawej stronie powstała droga asfaltowa. Zrealizowaliśmy ją w dwóch etapach, też z dofinansowaniem zewnętrznym na obydwa etapy realizacji tego przedsięwzięcia.
Ogólnie takich miejscowości jak Woroszyły w gminie Wasilków ile jest, panie burmistrzu?
Znaczy, sołectw mamy w tym momencie 12, wsi jest trochę więcej. Warto też powiedzieć, że umożliwialiśmy powstanie nowych sołectw, bo jak mieszkańcy występowali o utworzenie takiego sołectwa jak na przykład Katrynka czy Horodnianka, to jak najbardziej podchodziliśmy do tego przychylnie, żeby sami mogli decydować o sobie, Więc liczba sołectw wzrosła z 10 do 12 w trakcie tej kadencji. No i to, co też ważne, mimo tego budżetu sołeckiego, które mają nasze wsie, to też przewidzieliśmy budżet obywatelski na terenach wiejskich. Jeśli chodzi o wieś Wólkę Poduchowną, no to tutaj też po prawej stronie zrealizowaliśmy chodnik.
Ile kilometrów dróg jest w gminie Wasilków?
W gminie Wasilków jest ponad 100 km dróg, także no, trudno jest, że tak powiem, nadążyć za wszystkimi potrzebami, tym bardziej, że przybywa nam 500 mieszkańców rocznie, którzy no, też budują się w różnych miejscach gminy. Właśnie też wjeżdżamy na kolejne przedsięwzięcie, które wspólnie było realizowane staraniem zarówno powiatu białostockiego, jak i gminy Wasilków. No, my dokładamy duże środki także do inwestycji, które no, należą do innych samorządów, właśnie takich jak powiatowy. No i właśnie też dzięki naszemu wsparciu finansowemu została przebudowana droga Wólka Katrynka razem z mostem, przez który przejeżdżamy przez rzekę Czarną. Realizujemy przedsięwzięcia typowo inwestycyjne, jak i pewne przebudowy, remonty. W Katrynce też warto powiedzieć, że zrealizowaliśmy przepust, który bardzo poprawił bezpieczeństwo. A w planach mamy wykonanie drogi przez wieś. Dokumentacja tutaj powstała na kilka etapów w trakcie tej kadencji, więc ona również umożliwi budowę drogi we wsi Katrynka. Właśnie wjechaliśmy do wsi Rybniki i tutaj można powiedzieć, że ta nawierzchnia, po której się poruszamy, była historyczna i niebawem w ogóle przejdzie do historii, ponieważ przebudowujemy wspólnie z powiatem białostockim tą drogę, zmienimy nawierzchnię na asfaltową, zupełnie zmieni się komfort użytkowników tej drogi. Wiele razy słyszałem, że się nie da tej drogi zrealizować, że to niemożliwe. My udowadniamy, że da. Duże też tutaj warto powiedzieć zaangażowanie pana sołtysa wsi Rybniki w to, żeby to przedsięwzięcie mogło zostać zrealizowane. No, w tym momencie mieszkańcy mają z pewnością uciążliwości związane z tym odcinkiem, a niebawem będą mogli się cieszyć dobrej jakości asfaltową drogą.
Chciałbym przez chwilę podsumować to, o czym rozmawialiśmy, te inwestycje w drogi, inwestycje w chodniki, inwestycje w bezpieczeństwo, w ochotnicze straże pożarne. Gmina Wasilków w ostatnich latach bardzo mocno się rozwinęła.
Przez te lata tak naprawdę wydaliśmy kilkadziesiąt milionów złotych na różne inwestycje drogowe, czy związane z bezpieczeństwem, czy z chodnikami, oświetleniem, strażami pożarnymi i wieloma innymi bardzo ważnymi obszarami. Z pewnością nadal jest wiele miejsc, gdzie te drogi warto budować. Stworzyliśmy też mnóstwo dokumentacji technicznych, które umożliwiają kolejne inwestycje. Dzięki tym dokumentacjom chcemy aplikować o środki zewnętrzne i jeszcze bardziej rozwijać tą infrastrukturę drogową. Warto też wspomnieć, że praktycznie każdą dokumentację, którą tworzymy drogową, no, jest przy drogach, jeśli to jest możliwe, ścieżka rowerowa, także też na tą komunikację rowerową bardzo mocno chcemy stawiać i stawiamy. Także mamy bardzo ambitne plany co do dalszego rozwoju straży pożarnych. Naprawdę wciąż jest wiele obszarów, w których mamy pole do działania, w którym jeszcze możemy sporo zrobić. Warto wspomnieć, że no, uważam, że je trafnie też definiujemy. Jesteśmy w stałym kontakcie z mieszkańcami, którzy nam na bieżąco zgłaszają swoje potrzeby. Czynią to zarówno na naszych wspólnych spotkaniach, czynią to odwiedzając mnie w urzędzie miejskim. Mamy też, uważam, bardzo prężnie działające media, znaczy bardzo prężnie też działamy w mediach społecznościowych czy na platformie twójwasilków.pl.
Panie burmistrzu, bardzo dziękuję za dzisiejsze spotkanie.
Dziękuję panu redaktorowi za ten dzisiejszy przejazd po gminie Wasilków. Chciałbym pokazać jeszcze więcej, czas jest jednak ograniczony.